Lubczyński i Knera. Próba uderzenia, ale to nie mogło tutaj zrobić nic złego bramkarzowi Rawy Mazowieckiej. I już mocno bita piłka na prawą stronę. Skrzydeła teraz już na prawą stronę do Łąckiego. Łącki przy piłce w polu karnym. Próba dogrania. No i niewiele brakowało teraz. Lubczyński, Lubczyński dobrze minął. Jeszcze próbuje minąć. Ale teraz niewiele brakowało. Bardzo dobra interwencja bramkarza. Wyciszkiewicz. Próba uderzenia. Ależ to zrobił. O, Lubczyński do Szatkowskiego. 15 minut regulaminowego czasu gry, ale teraz Łącki prawą stroną przedziera się jednak. Próba dogrania w pole karne i wybronił to, ależ to miał na nodze teraz Szatkowski. Lubczyński, pytanie, czy on jednak nie. Ależ to trafił teraz pięknie Knera, co on zrobił, jak pięknie to uderzył. I mamy bramkę dla Startu Brzeziny. Teraz znowu przed szansą, dograna piłka. A i teraz niewiele, ale no dosłownie nie spodziewał się chyba, że ta piłka dotrze jednak do niego. Piłka pod nogami Lubczyńskiego. Lubczyński na lewą stronę do Lewandowskiego. Lewan, ale na spalonej pozycji. Spalonej pozycji jednak znajdował się Szatkowski. A i znowu szansa. Ależ poprzeczka, teraz niewiele brakowało i sędzia kończy to spotkanie. Start Brzeziny wygrywa 1-0-1. To spotkanie na wyjeździe nie było łatwo. Panie trenerze, dzisiejszy mecz na pewno od samego początku miał nie należeć do łatwych. Pierwsze z trzecim miejscem tak naprawdę, ale mieliście naprawdę trudności w pierwszej połowie. Brakowało dzisiaj dokładności w podaniach. W drugiej połowie już zdecydowanie lepiej. Więcej tych sytuacji bramkowych, ale po obu stronach. Trochę szczęścia brakowało, były te sytuacje. Szatkowski nie mógł dzisiaj za bardzo trafić, natomiast zrobił to Knera.
Tak, zgadzam się w 100%. W pierwszej połowie bardzo nerwowo zagraliśmy, wiedzieliśmy, ile ten mecz waży i niestety to było widać. W drugiej połowie już byliśmy spokojniejsi, realizowaliśmy to, co sobie zakładaliśmy. No i efekt był jaki był, tak? Strzeliliśmy bramkę, no myślę, że mogliśmy strzelić więcej bramek, bo ta druga połowa zdecydowanie należała do nas. Aczkolwiek no, przeciwnik postawił bardzo trudne warunki i grało się bardzo ciężko.
No i co, teraz macie tak naprawdę granie co 3 dni, więc na pewno jednostki treningowe muszą być trochę lżejsze, bo przed wami dwa ciężkie mecze, bo dzisiaj Rawa, a w sobotę już Orzeł Nieborów, który też próbuje wam napsuć krwi. Ale jest szansa już na świętowanie w sobotę?
No bardzo byśmy chcieli tak naprawdę, jak wygramy ten mecz, to scenariusz idealny, tak? Mecz na szczycie i przypieczętować awans w takim meczu, no to by było spełnienie marzeń dla nas. Pracujemy bardzo mocno na to, bo ostatni raz punkty straciliśmy w trzeciej kolejce i no wszyscy sobie tutaj marzą, żeby wygrać właśnie w tym meczu z Nieborowem i świętować awans u siebie.
No właśnie i wróci w końcu czwarta liga do Brzezin po 10 latach.
No tak, właśnie okrągły jubileusz. W przyszłym roku klub ma stulecie, więc bardzo fajny moment. No mam nadzieję, że my wszyscy tutaj zawodnicy, ja jako trener się zapiszemy w historii tego stuletniego, zasłużonego klubu i swoją cegiełkę do tego wszystkiego dołożymy.
Oczywiście życzymy powodzenia, no i powrotu tej brzezińskiej piłki do czwartej ligi, a może kiedyś coś więcej.
No, tego byśmy sobie życzyli. Na razie celem jest czwarta liga, a dalej będziemy pracowali na to, żeby było coraz lepiej.
Dzisiejszy mecz z góry zakładał, że nie będzie łatwy. Pierwsza połowa takie badanie się obu drużyn, dużo niedokładnych podań, nieskładnych akcji. Natomiast w drugiej połowie zaczęło się prawdziwe granie. Obie drużyny gdzieś zaczęły kreować coraz ciekawsze sytuacje. Mieliście ich parę, no ale czego brakło w dzisiejszym spotkaniu, żeby gdzieś, no, czy złapać nawet ten jeden punkt, czy może nawet wygrać, pokusić się o wygraną z liderem?
Myślę, że brakło też przede wszystkim trochę ostatniego podania. Zabrakło tego ostatniego podania i trochę też sytuacji. Brakło nam też sytuacji. Walki nie można nam było dzisiaj odmówić, ale jednak brakło tego ostatniego podania, tej stuprocentowej sytuacji, bo tak naprawdę nie mieliśmy takiej, ale widocznie musiało tak być.
No właśnie, dzisiaj tam Stankiewicz próbował, wielokrotnie nieudanie. Tak samo Wyciszkiewicz też dzisiaj robił co mógł, jedna piłka spadła mu na głowę, nawet chyba się jej nie spodziewał w ostatniej chwili. Myślał, że jednak zostanie ona przejęta przez któregoś z zawodników. No ale właśnie, obiekt macie piękny, oświetlenie jest. No przydałoby się, żeby tutaj jednak wyższa liga kiedyś wróciła. Jest na to szansa?
Oczywiście, że jest. Myślę, że w przyszłym sezonie na pewno o to powalczymy. I tak chcemy, tak planujemy i na pewno o to powalczymy.
No co roku jest coraz ciekawiej, bo ciekawsze drużyny dołączają. Orzeł Nieborów na pewno i w tym sezonie, i w przyszłym będzie bardzo niebezpieczną drużyną. W zeszłym widok Skierniewice. Trochę wymiany jest. No w końcu wy moglibyście dołączyć do tej walki o te pierwsze lokaty. No i sprawić niespodziankę swoim kibicom, którzy licznie przychodzą i budują tą atmosferę dzisiejszą. Na pewno kibice są zadowoleni z tych domowych meczów, bo wygrywacie ich naprawdę sporo. Mało przegrywacie tutaj na swojej twierdzy, można tak powiedzieć, tych meczów. Brakuje tej skuteczności na pewno na wyjazdach.
Co zmienić, żeby właśnie na tych wyjazdach też łapać te punkty, no bo chyba one najbardziej bolą.
Myślę, że przede wszystkim musimy się skupić na większej koncentracji. Większa koncentracja i mobilizacja przed meczami wyjazdowymi musi u nas nastąpić, bo tego brakuje po prostu w meczach wyjazdowych. Też brakuje tej zawziętości, tej walki, myślę, że w tych wyjazdowych meczach, bo tutaj u nas w tej naszej twierdzy zawsze walczymy, zawsze widzimy tych naszych kibiców tłumnie, którzy przychodzą, ale na tych wyjazdach brakuje nam tej zawziętości i myślę, że to po prostu siedzi u nas w głowach, tak, i my musimy to po prostu sami sobie przepracować i skoncentrować się już troszeczkę lepiej na tych meczach wyjazdowych.
No właśnie, może warto zabrać to stoisko z giętą i kaszanką i może by było lepiej, bo widać, że ona nie tylko kibiców motywuje, ale może i zawodników.
No to nie zgodzę się.
Oby takich więcej obiektów jak u was i przede wszystkim takiej atmosfery właśnie piłkarskiego święta, no i tego, czego brakuje czasami na polskich stadionach, czyli właśnie polskiej giętej i do tego bułeczki, aby można było spokojnie oglądać to spotkanie. Dzięki i powodzenia w kolejnych meczach.
Dziękuję bardzo.